Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witajcie w programie Echa Biblii. Dziś odkryjemy jeden z największych sekretów XX wieku, trzeci sekret Fatimy, ukrywany przez dekady. Ten tajemniczy przekaz został wreszcie ujawniony, a co najbardziej zaskakujące, został napisany ręką samej siostry Łucji, ostatniej wizjonerki Fatimy. Jakie objawienia czekają nas w tych stronach? Dlaczego był on utrzymywany w tajemnicy przez tak długi czas? Przygotuj się na zanurzenie się w historię pełną wiary, tajemnic i objawień, które mogą zmienić nasze zrozumienie świata. Dołącz do nas w tej fascynującej podróży i odkryj prawdę, która była ukrywana przez tyle lat. Ostatnio wzrosło zainteresowanie wizjami fatimskimi. To, co rozumiemy o tych wizjach, ma istotne znaczenie, zwłaszcza w kontekście czasów ostatecznych. Czy w tych ostatnich dniach zostaniemy zwiedzeni, czy też nie? W 1917 roku trójka dzieci pasterzy w Portugalii zgłosiła, że miała wizję Matki Bożej, która ujawniła proroctwa, które od tego czasu się spełniły. Dwa z tych proroctw już się spełniły, co skłoniło wielu do zadawania pytań o trzecie proroctwo, światową katastrofę. W miarę jak zbliża się rok 2024, rośnie spekulacja na temat tego, czy to proroctwo się spełni. Dołącz do nas, aby zbadać możliwe wypełnienie trzeciego proroctwa fatimskiego i jego konsekwencje dla ludzkości. Zaczynamy. Trzy proroctwa Fatimy to seria apokaliptycznych przepowiedni, które rzekomo zostały przekazane siostrze Łucji oraz jej kuzynom, Hiacyncie i Franciszkowi Marto, podczas objawienia, które rozpoczęło się 13 maja 1917 roku. Troje dzieci twierdziło, że Matka Boża odwiedzała je 6 razy między majem a październikiem 1917 roku. Objawienie to jest powszechnie znane jako Matka Boża Fatimska. Siostra Łucja wyjaśniła, że 13 lipca 1917 roku w południe Matka Boża powierzyła im 3 przepowiednie. Dwie z nich zostały ujawnione w 1941 roku w dokumencie napisanym przez Łucję na prośbę biskupa Leirii José Alvesa Correia da Silvy, aby pomóc w publikacji nowego wydania książki o Hiacyncie. Biskup poprosił Łucję o ujawnienie trzeciej przepowiedni, ale miała ona trudności z podjęciem decyzji, gdyż nie była pewna, czy Bóg pozwolił jej działać.
Jednak w październiku 1943 roku biskup nakazał jej, aby opisała wizję na piśmie. Łucja napisała wizję i zapieczętowała ją w kopercie, która miała zostać otwarta dopiero w 1960 roku, aby ujawnić tekst trzeciego objawienia. Tekst trzeciego objawienia został oficjalnie opublikowany przez papieża Jana Pawła II w 2000 roku, ale niektórzy twierdzą, że nie była to pełna przepowiednia ujawniona przez Łucję, mimo licznych potwierdzeń ze strony Watykanu. Według różnych interpretacji Kościoła katolickiego trzy proroctwa dotyczą piekła, I wojny światowej, II wojny światowej oraz prześladowań chrześcijan w XX wieku. Kościół katolicki zbadał setki rzekomych objawień maryjnych, ale tylko 12 z nich uzyskało aprobatę kościelną, a miały miejsce między 1933 a 1958 rokiem. Antropologowie kulturowi Victor i Edith Turner, którzy przeszli na katolicyzm w 1958 roku, zauważyli wzrost objawień maryjnych jako reakcję postindustrialną klasy średniej, pozbawionej praw wobec szybko zmieniającej się kultury. Niestety, dwie kuzynki zmarły na grypę w wieku 14 lat. Łucja, która przeżyła, została wysłana do szkoły sióstr świętej Marii Dorotei w Villar, niedaleko Porto, a w 1928 roku została postulantką w klasztorze Dorotejek w Tuy, tuż przy granicy ze Szwajcarią. Kontynuowała regularne raportowanie prywatnych wizji przez całe życie. W połowie lat 30. XX wieku biskup Leiri zachęcił Łucję, której religijne imię brzmiało siostra Maria Łucja od bólu, do napisania wspomnień i ujawnienia dalszych szczegółów dotyczących jej kuzynów i objawień. W lipcu 1917 roku krążyły plotki na temat tego, że Matka Boża przekazała dzieciom objawienie, które było dla jednych dobre, a dla innych złe. Dopiero w swoich trzecich wspomnieniach napisanych w 1941 roku Łucja zaczęła szczegółowo opisywać treść objawień. Objawienia numer 2. Pierwsze objawienie odnosi się do proroctwa francuskiej Melanie Calvat, która ujrzała Matkę Bożą w La Salette w 1846 roku i spisała przewidywania tego wydarzenia niemal 20 lat później. Siostra Łucja opisała, że proroctwo składa się z trzech części, z których dwie zostały ujawnione w 1941 roku, natomiast trzecia została napisana dopiero 3 stycznia 1944 roku. Nie jest to jednak tajemnica w tradycyjnym rozumieniu tego słowa. Warto zaznaczyć, że w rzeczywistości nie chodzi tu tyle o proroctwa Fatimy, co o przewidywania związane z Fatimą. Pierwsze proroctwo dotyczy piekła. Siostra Łucja opisała, że Matka Boża pokazała dzieciom, jak wygląda piekło wraz z cierpieniem dusz, które tam przebywają.
Wizja trwała tylko chwilę, ale dzieci opisały ją jako niemal nie do zniesienia, co wzbudziło w nich głęboką wiarę w obietnicę Maryi, że poprowadzi swoich wiernych do Chrystusa, by ocalić ich od wiecznego cierpienia. Drugie proroctwo bardziej przypomina to, co rozumiemy jako przepowiednie. W tej wizji Matka Boża pokazuje dzieciom, że pierwsza wojna światowa, trwająca w czasie objawień, zakończy się, jednak pod papieżem Piusem XII, który rządził od 1922 do 1939 roku, wybuchnie kolejna wojna światowa. Maryja zażądała, by Rosja została poświęcona jej niepokalanemu sercu oraz że musi nastąpić nawrócenie Rosji, by uniknąć dalszych cierpień. Chociaż pierwsze dwa proroctwa nie wydają się szczególnie alarmujące, trzecie jest na tyle przerażające, że może przyprawić o dreszcze. Siostra Łucja zdecydowała się nie ujawniać trzeciej wizji w swoich wspomnieniach z sierpnia 1941 roku. W 1943 roku ciężko zachorowała na grypę i opłucnopalenie. Biskup Silva, który odwiedził ją 15 września 1933 roku, zasugerował, aby napisała trzecią wizję, by upewnić się, że zostanie ona uwieczniona na wypadek jej śmierci. Mimo że była chora, Łucja wahała się to uczynić, ponieważ gdy otrzymała wizję, Maryja wyraźnie powiedziała jej, by jej nie ujawniała. Łucja stanęła przed dylematem, które polecenia powinna przestrzegać, ponieważ posłuszeństwo w Karmelu wymaga, aby polecenia przełożonych traktować jako pochodzące bezpośrednio od Boga. W połowie października biskup Silva wysłał list z bezpośrednim nakazem zapisania przepowiedni. Łucja wciąż walczyła nawet wobec tego nakazu, ale według niej przezwyciężyła ten opór, gdy Matka Boża ukazała się jej na początku stycznia 1944 roku i poleciła jej napisać to, co jej przekazano, ale nie w celu zrozumienia sensu. Trzecia część wizji została spisana na rozkaz ekscelencji biskupa Leirii oraz Matki Bożej 3 stycznia 1944 roku. W czerwcu tego samego roku zamknięta koperta z trzecią wizją została przekazana biskupowi Silwie, gdzie pozostawała do 1957 roku, kiedy to ostatecznie trafiła do Rzymu. Kanonik Galamba, doradca biskupa Leirii, stwierdził, że biskup odmówił otwarcia zamkniętej koperty. Łucja wymusiła obietnicę, że koperta zostanie otwarta i ujawniona światu po jej śmierci lub w 1970 roku, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej.
13 maja 2000 roku, 83 lata po pierwszym objawieniu Matki Bożej dzieciom w Cova da Iria i 19 lat po zamachu na papieża Jana Pawła II, ogłoszono publicznie treść trzeciej wizji. Numer 3. Kardynał Sodano zasugerował, że objawienie dotyczyło prześladowań chrześcijan w XX wieku, które kulminowały nieudanym zamachem na papieża Jana Pawła II czy 13 maja 1981 roku w 64. rocznicę pierwszego objawienia w Fatimie. Niektórzy katolicy kwestionują tezę o spełnionym proroctwie. Tekst trzeciego proroctwa, według Watykanu, został opublikowany 26 czerwca 2000 roku. Kościół katolicki pozwolił ujawnić ostatnią część przesłania, które Matka Boża przekazała trójce dzieci w Fatimie w Portugalii w 1917 roku. W tamtym czasie było to potwierdzone wydarzenie, a jednym z tych dzieci, które przeżyło, była sama Łucja, która była zakonnicą klauzurową. Siostra Łucja, mieszkająca w klasztorze w Portugalii, pierwszym papieżem, któremu ujawniła przesłanie, był papież Pius XI. Po przeczytaniu tekstu papież ten postanowił go zapieczętować i przechować w tajemnicy, nie ujawniając go publicznie. Następnie papież Jan XXIII również zapoznał się z przesłaniem i podobnie jak jego poprzednik zdecydował się nie ujawniać go światu, zdając sobie sprawę, że mogłoby to wywołać panikę i przerażenie wśród ludzi. Dopiero papież Jan Paweł II pozwolił na ujawnienie tego przesłania, mając na celu nie wzbudzenie paniki, lecz zwiększenie świadomości ludzi o tym ważnym komunikacie, by mogli się przygotować. Według przesłania Matka Boża poleciła Łucji, aby bezpośrednio przekazała światu, co miało się wydarzyć. W latach 1950-2000 ludzie nie przestrzegali przykazań, które dał im Bóg. Zło było wszechobecne, rządziło światem, siejąc nienawiść i urazę. Wizja ujawniła, że ludzie skonstruują śmiercionośne broń, które zniszczą świat w kilka minut, a połowa ludzkości zostanie zniszczona. Rozpocznie się wojna przeciwko Rzymowi, a wśród zakonów religijnych będą miały miejsce konflikty. Bóg pozwoli, by wszystkie zjawiska naturalne, dym, grad, zimna woda, ogień, powodzie, trzęsienia ziemi, wiatry i niepogoda powoli niszczyły planetę. Te wydarzenia miały mieć miejsce przed rokiem 2010. Ci, którzy nie uwierzą, dostaną od Matki Bożej jeszcze jedną szansę.
Ci, którzy będą pozbawieni miłości dla innych i nie będą kochać bliźniego, jak Jezus wszystkich kochał, nie przetrwają. Będą pragnęli, by raczej umarli, a liczba ofiar będzie niewyobrażalna. Bóg ukarze surowo tych, którzy w Niego nie wierzą, którzy Go lekceważą i którzy nie znaleźli czasu dla Niego. Był to wyraźny apel do powrotu do Jezusa Chrystusa. Choć Bóg pomaga światu, wszyscy, którzy nie będą wierni, zostaną zniszczeni. Ojciec Augustyn, który mieszka w Fatimie, powiedział, że papież Paweł VI zezwolił mu na wizytę u siostry Łucji, która jest zakonnicą klauzurową, co oznacza, że nie opuszcza klasztoru i nie może przyjmować wizyt. Numer 4. Ojciec Augustyn wspomniał, że Łucja była bardzo zmartwiona, gdy go przyjęła.
Powiedziała mu, że Matka Boża jest bardzo smutna, ponieważ niewielu interesowało się jej objawieniem z 1917 roku. Mimo że sprawiedliwi szli wąską ścieżką, złoczyńcy podążali szeroką drogą prowadzącą ich do zagłady. Łucja była przekonana, że kara nadejdzie wkrótce, wiele dusz zginie, a wiele narodów zniknie z powierzchni ziemi. Jednak w obliczu tych tragedii, jeśli ludzie będą reflektować, modlić się i praktykować wiarę, jeśli ludzie zaczną podejmować dobre uczynki, istnieje szansa na ocalenie świata. Jednak jeśli ludzie będą dalej trwać w swojej złej drodze, świat będzie skazany na wieczną zagładę. Nadszedł czas, aby wszyscy przekazali przesłanie naszej Najświętszej Panny swoim rodzinom, przyjaciołom i całemu światu. Oczekuje się, że trzecia przepowiednia spełni się w latach 2024-2025. W celu przygotowania się do nadchodzących wydarzeń ludziom zaleca się modlitwę, pokutę i ofiary. Wydaje się, że świat znajduje się w ostatnich minutach ostatniego dnia, a katastrofy są blisko. W wyniku tego wielu, którzy byli daleko od Kościoła, wróci do objęć Kościoła Jezusa Chrystusa. Ludzie są z natury ciekawi, dlatego część objawienia, która wzbudziła najwięcej uwagi, dotyczyła zamachu na wielkiego biskupa w białych szatach. Przepowiednia mówiła o biskupie w białych szatach, który miał być zabity od kul i strzał. Naturalnie skojarzono to z nieudanym zamachem na papieża Jana Pawła II, który przeżył. Niektórzy twierdzą, że to zdarzenie nie może być tą przepowiednią, ponieważ papież nie zginął podczas zamachu, a biskup w wizji rzeczywiście umiera. Dlatego niektórzy uważają, że zamach na papieża to przepowiednia przyszłego wydarzenia.
Jednak kiedy opublikowano tekst trzeciej wizji, kardynał Ratzinger, jeden z najważniejszych teologów XX wieku, który później został papieżem Benedyktem XVI, dołączył tekst wyjaśniający. Napisał, że przepowiednia prawdopodobnie będzie rozczarowująca lub zaskakująca po wszystkich spekulacjach, które wzbudziła. Nie ujawnia żadnej wielkiej tajemnicy, ani nie odsłania przyszłości. Zamiast tego celem wizji jest mobilizacja sił do wprowadzenia zmian w odpowiednim kierunku. Dlatego należy odrzucić fatalistyczne interpretacje przepowiedni, jak na przykład przekonanie, że przyszły zamachowiec z 13 maja 1981 roku był jedynie narzędziem boskiego planu i nie mógł działać wolną wolą. Wizja raczej ostrzega przed niebezpieczeństwami i podaje sposób, w jaki możemy się od nich uchronić. Mimo to niewiele uspokoiło to entuzjazm wokół tej trzeciej wizji. Numer 5. W ostatniej części wizji objawiono, że wybuchnie wielka wojna, która zniszczy wszystko. Ciemność spadnie na świat na 72 godziny przez 3 dni, a 1/3 ludzkości, która przetrwa tę ciemność, wejdzie w nową erę. Będą to ludzie dobrzy, a w zimną noc 10 minut przed północą wielkie trzęsienie ziemi potrząśnie ziemią przez 8 godzin. Będzie to trzecie oznaczenie, że Bóg rządzi światem. Sprawiedliwi i ci, którzy szerzą wiarę, nie powinni się obawiać przesłania Matki Bożej z Fatimy. Warto wiedzieć, że wizja z Fatimy jest wyjątkowa, choć istnieją inne, które są z nią powiązane. Połączenie między Fatimą a objawieniami z Akity wynika z szybkiej reakcji kardynała Ratzingera na przepowiednie. Biskup Ito przypuszczał, że kardynał będący wówczas opiekunem trzeciej wizji z Fatimy rozpoznał podobieństwo między przesłaniami z Akity a Fatimy, której autentyczność była bez wątpienia potwierdzona. Dlatego zatwierdził swoją pastoralną wiadomość do natychmiastowego rozpowszechnienia wśród wiernych. Aby lepiej zrozumieć to połączenie, warto zauważyć, że objawienia z Amsterdamu miały miejsce 28 lat po Fatimie, a objawienia z Akity 28 lat po Amsterdamie. 28 lat po Akicie przypada na rok 2001, pierwszy rok trzeciego tysiąclecia. Zmarły papież Jan Paweł II napisał w swojej książce Przekraczając próg nadziei, że zbliżając się do trzeciego tysiąclecia, wizja Najświętszej Panny z Fatimy ujawniona dzieciom pasterzom zacznie się spełniać. Druga korelacja to połączenie objawień, które zostało ujawnione przez niebo. Siostra Ines nauczyła się od swojego anioła stróża modlitw z Fatimy, które zostały przekazane dzieciom z Fatimy.